Minecrafty.
Siemanko! Z tej strony Max, tym razem za chwilę Miko, będzie też Szymon. Gramy po raz pierwszy w, w,
Co jest? Wyłączam tego Minecraft.
w Minecrafta. Ta, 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 ta. W co gracie?
Minecraft.
Ale jaki tryb?
E, Slenderman.
Zagramy se w Slendermana, gdziekolwiek tu jest, Master Buddy.
Ja.
Slenderman! Widzimy, łahaha, zaczynamy.
Poczekajmy na Szymona.
Czekamy na Szymona.
Co jest? A, dobra.
Mamy tutaj, o właśnie, to jest chyba nowy, to jest chyba nowy tryb i teraz pokażę wam jeszcze go.
Ukośnik dwa, ukośnik dwa R
Widzimy, tutaj mamy areny, tutaj mamy fajne nawet lobby mamy. Szkoda, że nie można. Widzicie tam góry, fajny krajobraz.
Napiszę ci szybko. Ja umiem.
Zaraz Szymon będzie, siema.
Ja umiem szybko, bo ty się spóźnisz.
Szymon, Szymon.
Siema wszystkim. Ema. Co prawda kiedyś był tam darmowy V I P, ale zobaczcie, Slenderman. Chyba my wbijemy na...
Gotowe.
Dobra, oddaję głos Mikowi, a później Szymonowi.
Idziemy na Slenderman. Witajcie pierwszy raz w Minecrafcie na, a, na Slenderman.
Jestem, as, jestem znowu As Szymon jeden dwa trzy cztery.
Tak, Szymon, ukradli nick a Szymon a Szymonowi i a Szymon jeden, dwa, trzy, cztery, dlatego aż teraz jest...
As Szymon jeden dwa trzy cztery teraz jestem. Ukradli mi As Szymon As i As Szymon jeden dwa trzy.
Tak jak was Szymon, tak jak wy Transformice, patrz.
Dobra, czekamy tutaj na Szymona, bo jeszcze nie weszedł w, na Slender...
Szybki teleport. Slenderman, gdzie jest? Która to Slenderman?
Oto.
Slenderman dwa.
Tak.
Weszłem.
O, a Szymon, cześć, stary kolego!
Gdzie jesteś?
Za, e, tutaj...
O, cześć. Idziemy na... Hmm, czekaj.
Slender ma czternaście!
Jestem.
Jej! Oj, tekstur pack.
Czekaj.
Co? Instaluje mi się tekstur. Instaluje mi się tekstur pack. Jak widzicie.
A mi nie. Num, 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 num.
No, no, no.
O, fajna tekstura.
Uważaj, tak wy... to tak wygląda.
O, a Szymon dwa trzy cztery. Ty, co to znaczy?
Co?
Co jest?
Co?
Patrz, a Szymon jeden dwa trzy cztery.
Poszukam tego.
Ty jesteś Slendermanem chyba.
Widzowie, tu Max, szukamy czegoś tam.
Nie.
Coś tu się...
Dlaczego u mnie jest?
Maka Niszczyciel! Patrz, Maka Niszczyciel, nie?
Ej, no to jeszcze jest w grobie moim.
A, bo to wiem, wiem. Dobra.
A pewnie to każdy jest, bo tam też...
Każ, każda swoja postać. Głos przekazuję Szymonowi, bo on nie miał w tym odcinku głosu.
Ja jestem w grobie.
On będzie miał... O właśnie, on będzie komentował rozgrywkę.
Tak, zaczyna się!
On będzie komentować rozgrywkę.
Nie, ja nie...
Dobra, ale ty nadal.
Dobra. Tutaj pewnie...
Kto jest Slendermanem?
Nie.
Ogut. Hmm. Dobra.
A masz tekst paka?
Nie mam.
To wtedy Slenderman nie będzie wyglądał jak Slenderman.
To jak ja go rozpoznam?
Nie wiem. Ja go...
Albo jednak nie chcę na Slenderman.
Ale zróbmy tą jedną rundkę, dobra?
Jak mam wyjść?
Dobra.
Rozłącz.
Dobra. Daj mi... Daj, daj.
Miko, Szymon opuścił na razie grę, bo zmienia on tryb, ale za chwilę włączymy.
Poduchy za uchy. Dobra. Sorry, Szymon raczej nie chce.
Musisz przypauzować, jeśli będziesz hasło.
To idę. Le... My! Ej, idź! Szymon, idziemy na Tobiko? Szymon, idziemy na Tobiko?
Co? Nie, ja idę na Lucky Block.
A, ja chciałem na...
Naciśnij na kompas. Kompas.
Ej, a ja chciałem... Szymon, ja chciałem na to...
Chodźmy na party, na party!
Parce! Parce!
Dobra.
Party!
Pa! Teraz będę... Dzisiaj gramy akurat na party, tak się składa.
No idź.
Ło.
Dobra. Chodźmy na
Party dwa!
Party jeden!
Party...
party jeden!
Jeden!
Jeden, jestem.
Jestem!
Jesteś na party jeden?
No?
No i co, teraz jest parkour?
Powiem wam tylko jedno, jak grałem w to, uwielbiałem tą arenkę.
No?
O, jak ktoś jest tak daleko!
Ależ daleko jeden jest.
Ty, ktoś tu ma skina tego.
Graj!
Alexa. Już.
Wygrała Krasy Girl! Głos przekazuje Szymon Mikowi.
Dobra.
Spadające kowadła!
Tutaj mamy spadające kowadła. Dzisiaj pojawi się odcinek z G T A dwa. I teraz jak widać są kowadełka. Nie lubię...
E, umarłem.
A!
Od razu mi na głowę spadło kowadło. Ej, jak umrzemy razem, to bawimy się w chowanego, dobra?
Dobra. Taka zabawa w chowanego w Minecrafcie, tak to wymyli, wymyśliliśmy.
Liczysz.
Nie.
Żyjesz jeszcze?
No?
A ja już nie.
No nie bawimy się w chowane.
Pierwszy umrze, ten liczy.
Ty!
Dobra, tylko musisz powiedzieć mi, jak umrze.
Ej, nie bawimy się w chowanego, dobra. Please.
No szyb!
Dobra.
Dobra, odwołane chowanego.
A ty żyjesz czy To i tak nie będzie.
A nie my czemu? Możemy się bawić Minecraftowe chowanego.
Żyję. Nie!
Ja załatwię wam mapę na Minefoxie.
Nie! Wcale nie. Oj, nie żyję.
Miko dead. Szymon jakoś sobie radzi.
Ej, a ja dednę, bo, są, bo mi się bańki skończą, bo ja jestem w wodzie.
Szymon jest gdzie?
W wodzie.
Nieważne. Dobra, proszę państwa, chyba już kończymy niedługo.
No.
Ej, szkoda, bo mi się życie nie kończy, bańki mi się powietrze skończyły, bo jestem w wodzie.
Po... <laughs>
E, tutaj się nie umiera.
Dobra. Panowie, przypominam oczywiście o konkursie, bo jeszcze nikt nie zgłosił się. Przypominamy, czy myszy na polu faktycznie szukają sera? Już od, już od pierwszego naszego odcinka stworzonego przez naszego go, przez naszą redakcję mówimy o tym.
Transformice. Transformice, a pewnie nie...
Odpowiedzi są takie: nie wiem, wiem, tak, nie.
Ej, patrz! Pisałem.
Zapraszam na Miko Games i Szymon. No, pff, spoko. <laughs> Przynajmniej wiemy, że jest fajnie. <laughs> Biała wełna.
O białe!
Świetnie.
Pozwól, daj.
I teraz daj Mikowi, bo niedługo kończymy.
Dobra, sorry, może mogę tylko dziesięć minut, ale już tak wyszło. Ojej, zginąłem. Tutaj widzę zaciętą rozgrywkę Asa, widzę go. O, widzę As, Szymon biegnie, z nim jest arbuzowa kowata.
I torom, i trąbasik.
No, dobra.
No, dedłem.
As Szymon dead. As...
Bawię się w kolorowy mikser, także gapię się w dół.
Ej, chodź!
Żyjesz?
Tak, nie, patrz. Za? No chodź, popatrz się do tyłu. Hej.
Nam, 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 nam.
Ej, chodź. Nie no.
Para, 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 para.
Uciekasz.
Nam, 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 nam.
Mm.
Nie, bo w Minecrafcie. A ja idę do smoka, który zasila gry. Co je, co jest?
No mów coś tam. No coś tam mów, że idziesz do smoka, idziesz coś robić, ganiasz.
Ech. Najlepiej. Ja idę te... Ja chciałam teraz zobaczyć smoka, kto, który zasila gry.
Ja to wymyśliłem.
No tak, Miko to wymyślił. Teraz się, ale jak się do niego idzie, to od razu jest zablokowany. Jak się ruszysz, to zaraz wracasz i... No a tego smoka nie na wszystkich bitwach widać. Nie na wszystkich bitwach jest. Nam, nam, nam. Pff. Ej, weź.
Wagoniki.
No nie, najgorsze.
Cicho, bo już koniec. I tak oto kończymy, bo już dziewiąta minuta niestety. Do widzenia, pa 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 pa.
Następny, zaraz zrobimy następny odcinek.
Cześć!